Hejka, z tej strony Short i witam Was w filmie z moją kolekcją. A więc pierwszą figurką, jaką kiedykolwiek posiadłam z LPS Pop, jest ten oto Short Hair. Domyślnie była to tak zwana Brooke. Niestety skończyła jak skończyła. Nie zamierzam po raz kolejny opowiadać jej smutnej historii, ale po prostu jest to figurka, którą mam naprawdę od dzieciaka, jakiś 10-11 rok. Nie dbałam wtedy o figurki, zniszczyłam moją ulubioną figurkę i aktualnie jest po prostu przemalowana w tak brzydki sposób, ale mam farby, może kiedyś coś z nią zrobię, albo najprawdopodobniej będzie leżeć w kartonie. Także to była moja pierwsza figurka. Ogólnie figurek w mojej kolekcji Pop mam 22. I kolejnym moim popem był ten oto Coli, którego kupiłam również wieki temu. Pamiętam, że na OLX i kosztował on 4 zł. Niestety ma tu przypaloną łapkę <laughs> ze względu na serial, ale jest to jedna z bardziej sentymentalnych dla mnie figurek. Oczywiście mam też dubla tego Coliego, tylko bez startych rzęs. Jest on w lepszym stanie. Tego akurat dorwałam chyba za 10 lub 15 zł. I to są w sumie jedne z tych dubli, które nie sprzedaję, szczególnie, że dla mnie te dwie figurki są ważne. Kolejna z ważniejszych i kolejny pop, czyli Short Hair AK 1116, czyli moja maskotka. Prezentuje się tak. Jest to kolejny z tych shortów tanich, bo 4 zł. Ma ona odmalowany nosek na inny kolor niż miała wcześniej, ale to dlatego, że odmalowywałam go lata temu i to lakierem. I ona również ma swojego dubla. Tylko totalnie zmytego, ponieważ kupiłam ją w naprawdę okropnym stanie i miałam na nim jakiś plan. Ma trochę helikopter. Ale no niestety nie udało mi się jej doczyścić w 100%. Musiałam jej odmalować oczy, dorysowałam jej też rzęski i ogólnie kolejna z tych figurek, na którą nie mam planu i po prostu sobie gdzieś tam egzystuje w kartonie. Kolejna figurka to jest ta oto shorthairka z brokatem. Wygląda tak, a również nie najlepszy stan, bo nie ma łapki. A taką już kupiłam niestety odgryzioną przez jakiegoś pupilka. I ogólnie jest w strasznym stanie, bo mam bardzo przebarwioną główkę. Nie za często używam tej figurki. A skoro już pokazywałam jednego pseudo-customa, to czas na kolejnego pseudo-customa. Jest to taka oto kicia #5.
Jej stan był, no, nie za dobry, więc stwierdziłam, że ją zmyję całą na biało. Tylko w sumie potem pożałowałam, bo również ma okropne przebarwienia. I tak sobie leżała w zmytej wersji jakiś czas, aż stwierdziłam ostatnio, że ją pomaluję. Prezentuje się tak. I od razu mówię, nie jestem mistrzem jakiegoś customowania lub, że tak powiem, półcustomowania, tak jak w tym przypadku, aczkolwiek jak na moje zdolności efekt mi się całkiem podoba. Nie jest źle. Kolejną figurkę, jaką Wam pokażę, jest to fake. I jest to taki oto fake doga niemieckiego. Ja nie przepadam za dogami, jest to jedyny, który mam, nie jest on oryginalny i kupiłam go tylko jedynie ze względu na to, że potrzebowałam go na postać do serialu. A koniec końców wyszło tak, że nie wykorzystałam tej postaci. Użyłam go za to do innego i w sumie jest sobie w mojej kolekcji, no, nic special. Jako że miała to być po prostu jakaś tam postać, to nie zależało mi zbytnio na oryginalności, ze względu też na to, że po prostu nie przepadam za tym kształtem. Kolejna figurka, którą chciałabym zaprezentować, to jest mój pierwszy spaniel w kolekcji POP. Czyli taka oto piękność, tak zwana borówka. To jest kult borówki. Jej stan jest naprawdę super. Jest to kolejny z tych popów, który został kupiony za grosze. Ma dziurkę i jest to mój ulubiony spaniel. A mam ich aż dwa, <laughs> więc pokażę teraz moją drugą cudowną spanielkę. Jest to Brzydzia. Odmalowałam jej ostatnio nosek, ale ogólnie jest tutaj troszeczkę poździerana. Nie bawiłam się w odmalowywanie tych brązowych elementów. Może kiedyś, może nie. Nie wiem, nie lubię figurek z prasowanymi oczami. Ja dosłownie mam w mojej kolekcji jakieś figurki, ale nie przepadam zbytnio za nimi. Jedyna chyba figurka z prasowanymi oczami, jaka mi się podoba, to jest jedna tabi. Kremowa tabi z prasowanymi oczkami. Ona jest jeszcze znośna. Byleby nie szary tabi, bo tamten to jest tak zdałniony, że nie wiem w ogóle, o co im poszło podczas robienia tej figurki. <coughs> Sorry. Kolejna figurka, czyli Coli, również kupiony bardzo dawno temu. Ma zdarty nosek oraz miał zmazane łapki przez to, że były bardzo uszkodzone. W sensie były nie dość, że starte tak crusty, w taki crusty, dusty, musty sposób. Plus były jakieś resztki fioletowego lakieru. Nie pytajcie. Kupiłam ją za 7 zł, więc jakby I don't complain. Po latach stwierdziłam, że odmaluję jej łapki i ogólnie bardzo, bardzo lubię kolorystykę tej coli. I czas na kolejną coli. Ta akurat jest w stanie ideolo. Jakby nawet nie ma przetartego noska. Jest bardzo ładna. Lubię jej kolorki. Fajnie ze sobą współgrają. Fajny jest ten kremowy element na łapkach. No, co tu dużo mówić? Ładny coli w kolekcji short. Dla odmiany teraz sobie polecimy właśnie z jakimś shortem, czyli Ten troszeczkę niepopularny short, ponieważ jest dupa shorta, ale głowa innego kotka, aczkolwiek jest ładny, podobają mi się kolory. Taka kicia trikolorka. Wygląda tak i kolejną figurką, jaką chcę pokazać, to jest mój ostatnio kupiony pop, czyli taki oto koli z saszetek. Ma on zdarty nosek, jeszcze nie zdążyłam go odmalować. Prezentuje się tak. Podobają mi się kolory, podoba mi się ten brąz z żółtym. A wygląda to bardzo fajnie, takie neutralne kolorki i jest to zarazem piąty koli w mojej kolekcji, bo jakby moja kolekcja składa się z dwóch spanieli, pięciu koli, a reszta to są shorty, nie mam jamników. A no i jeszcze jest fejkowy breaker, nie? Jakby idol. Więc ta shorthairka akurat jako jedyna ma ubranko. Jakby z większości starałam się pozdejmować jakieś akcesoria, jej akurat nie, bo jakby nie chciało mi się tego potem przyklejać od nowa. Więc ma trochę zdarty pyszczek, aczkolwiek odmalowałam jej trochę nosek. Więc prezentuje się tak. Ogólnie lubię jej kolorystykę, tak jak wspomniałam wcześniej. No, jest taka bardzo neutralna. Ja lubię takie beżowo-brązowe odcienie na figurkach. I tym samym przykładem pokażę Wam kolejną, czyli Willow. Tak zwaną Willow u mnie, ale ogólnie wygląda tak. Jest naprawdę cute. Ma tutaj dziurkę i <laughs> niestety przybrudzenie na łapce, do którego nawet nie mam pojęcia, jak doszło. Jej twin sister, czyli szarą shorthairkę. Jest to jedna z kilku rodzajów tego shorta, ale jednocześnie jest to ten najmniej warty, bo nie jest to wariant z kropkami, nie ma też pasków na ogonie, jest po prostu zwyklaczkiem, ale fajnie mieć ją w swojej kolekcji. Jakby bardzo też mi się podoba jej kolorystyka. Kolejny short hair to taka oto mała żółta pokraczka. <laughs> Ma zdarty pyszczek, trochę jakby miał wąsy. I ogólnie jest to jeden z tych pierwszych numerów shortów, jakoś tak. Jego główka ma inny kolor niż ciało i jakby tutaj jego łapy, ups, jego łapy mają inną budowę niż przy normalnych shortach. Jak widzicie, ten ma bardziej proste, a te już nowsze shorty mają charakterystyczną tą grubą łapę. A ogólnie oba mi się jakby te moldy ciałek podobają, ale ten, jako że jest z tych starszych figurek, to jest cięższy, jakby to ciałko jest cięższe. I ma czerwony magnesik. Kolejna figurka to jest taki oto czarny short hair. Ostatnio odmalowałam mu nosek, niestety jego stan też jest ubogi. Ma trochę nadgryzione ucho.
I zdarte gradienty, które chciałam zmyć, ale stwierdziłam, że nie chcę, żeby był taki totalnie plain jak short hair, który zaraz zostanie pokazany w następnej kolejności. Ma szary magnes i w sumie lubię tego shorta i w przyszłości chciałabym mieć go kiedyś w lepszym stanie. Więc jak już jesteśmy przy czarnych shorthairach, to właśnie teraz wspomniany ten cały czarny, czyli zmyty. Takiego akurat już kupiłam, więc jakby to nie ja dokonałam tych zmian. Aczkolwiek podoba mi się to, ma to swój urok i do tej figurki również mam sentyment. I ogólnie bardzo ją lubię. Kolejny shorthair, jaki pokażę, jest właśnie dublem poprzedniego. Jest on w lepszym stanie, bo nie ma zmytych uszu, ma trochę więcej gradientów, jakby są one zdarte, ale jeszcze coś tam, jakieś resztki zostały i odmalowywałam mu nosek i jest naprawdę cute. Początkowo chciałam go sprzedać, bo jednak wolę sobie zostawić tamtą figurkę niż tą w lepszym stanie akurat w tym przypadku. Ale wiecie, to jest short hair i odkąd to odmalowałam mu jeszcze ten nosek, to coraz bardziej się zastanawiam, czego sobie nie zostawić. I ostatnia, 22 figurka w tej kolekcji to jest właśnie ten sam numerek, który zapoczątkował kolekcję popów, kolekcję shortów, czyli Brooklyn. Akurat ta jest w o wiele lepszym stanie. No i no jednak czuję nostalgię, kiedy ją widzę, bo dosłownie taką miałam naście lat temu, właśnie jako moją pierwszą figurkę. Także no.
Także mam nadzieję, że film nie wyszedł za długi, bo starałam się pokazywać oraz streszczać figurki w dosyć szybkim tempie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam do zostawienia komentarza i zapraszam do kolejnych filmów. Trzymajcie się!